Witajcie serdecznie, z tej strony Damian Wiatrowski, a dzisiaj opowiem Wam, jak polepszyć wchłanianie kurkumy, żelaza, wapnia i witaminy A. Jak polepszyć wchłanianie kurkumy? Niestety kurkumina w kurkumie jest bardzo słabo wchłaniana do krwiobiegu. W rezultacie może stracić ona właściwości prozdrowotne, dlatego dodanie czarnego pieprzu może pomóc we wchłanianiu kurkuminy. Badania potwierdzają, że połączenie piperyny z czarnego pieprzu wraz z kurkuminą, która znajduje się w kurkumie, zwiększa wchłanianie kurkumy nawet o dwa tysiące procent. Jedno z badań wykazało, że dodanie dwudziestu miligramów piperyny do dwóch gramów kurkuminy znacznie zwiększyło wchłanianie kurkuminy. To teraz na pewno pojawi się pytanie, dlaczego pieprz poprawia wchłanianie kurkumy? Już Wam tłumaczę. Obecnie istnieją dwie teorie na temat tego, jak działa ten schemat. Po pierwsze, piperyna ułatwia przepływ kurkuminy przez ścianę jelit do krwiobiegu, a tym samym zwiększa wchłanianie kurkuminy. Po drugie, może spowolnić rozkład kurkuminy w wątrobie, tym samym zwiększa jego stężenie we krwi. W rezultacie połączenie kurkuminy z piperyną zwiększa jej potencjał i korzyści zdrowotne. Pamiętajmy o tym. A teraz chcę powiedzieć kilka słów na temat prawidłowego wchłaniania wapnia. Pamiętajmy, że wapń musi być w towarzystwie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, aby jego bioprzyswajalność była na najwyższym poziomie i przede wszystkim wchłaniała się tam, gdzie jego miejsce, czyli do kości i zębów, a nie do tkanek miękkich. Tutaj w-, oczywiście, aby taka sytuacja mogła spowodować coś negatywnego w naszym ciele, to musimy mieć środowisko związane z glikacją, ze stanami zapalnymi, czyli palimy papierosy, jemy dużo przetworzonego cukru, który powoduje glikację i w konsekwencji może powodować stany zapalne w naszych arteriach. I pamiętajmy, że jeżeli w tym momencie jedlibyśmy tylko wapń bez witaminy A, D, E i K, to może dojść do odkładania blaszek miażdżycowych. Dlatego też bardzo ważne, aby wapń był jedzony z witaminą K, a dokładnie witaminą K dwa M K siedem, która aktywuje dwa białka M G P i osteokalcynę. One mają za zadanie umiejscowić wapń w tym miejscu, gdzie jest ich przeznaczenie, czyli w kościach i zębach, a nie w tkankach miękkich. Na uwagę również zasługuje witamina D trzy, która bardzo podobnie działa jak witamina K dwa i K dwa z D trzy działa synergistycznie, dlatego pamiętajmy o K dwa M K siedem i witaminie D trzy. W praktyce wyglądałoby to tak, że w momencie, kiedy jemy nabiał, warto dodać przykładowo jajko do tego i zielone warzywa. Wtedy uzupełnimy kwasy tłuszczowe, plus z zielonych warzyw możemy też dostarczyć witaminy z grupy K.
Teraz porozmawiamy o polepszeniu wchłaniania witaminy A. Tak jak wcześniej wspominałem, witamina A należy do witamin rozpuszczalnych w kwasach tłuszczowych. Taka ciekawostka, wszystkie jaskrawe warzywa i owoce o kolorze pomarańczowym i wchodzące nawet w czerwień zawierają prowitaminę A, czyli beta-karoten, i on dopiero jest przekształcany do aktywnej witaminy A. I pamiętajmy, że żelazo jest wymagane do przetwarzania beta-karotenu w retinol. Niekoniecznie hemowe musi być, czyli nie musimy jeść mięsa, ale możemy dodać przykładowo pietruszkę, aby spotęgować przekształcanie prowitaminy A w witaminę A, czyli retinol. W praktyce przykładowo, jeżeli chcemy zjeść suszone morele i po pierwsze chcemy zwiększyć przekształcenie prowitaminy A w witaminę A i dodatkowo chcemy ją bardziej wchłonąć, możemy dodać do nich migdały, gdzie kwasy tłuszczowe obecne w migdałach wspomogą wchłanianie witaminy A. I to w stopniu naprawdę znacznym, bo z trzydziestu procent do nawet dziewięćdziesięciu procent. W tym podpunkcie chcę przeanalizować, jak polepszyć wchłanianie substancji antynowotworowych, przeciwzapalnych, przeciwmiażdżycowych, prozdrowotnych, tak ogólnie rzecz ujmując. Przykładowo w karotenoidach mamy luteinę, likopen, alfa-beta-karoten, czy w polifenolach mamy związki fenolowe, antyoksydanty, katechiny, flawony, flawany, ligniny, taniny i tak dalej. Teraz jeżeli weźmiemy dany produkt i byśmy skorelowali te wszystkie substancje, to one potrafią same siebie wzmacniać, dlatego też tak dieta urozmaicona jest ważna. Warzywa, owoce, zioła i najróżniejsze przyprawy po to, aby potęgować działanie tych wszystkich substancji przeciwzapalnych, przeciwmiażdżycowych, przeciwnowotworowych i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie mówiąc, prozdrowotnych. I na koniec zostawiłem informację, jak polepszyć wchłanianie żelaza. Te informacje przydadzą się osobom, które są na diecie roślinnej, bo tam mamy sporo żelaza niehemowego, ale jest prosty zabieg, aby spotęgować wchłanianie tego żelaza. Wystarczy dodać witaminy C i nawet do pięćdziesięciu procent można zwiększyć absorpcję w naszym ciele żelaza. Witamina C pomaga rozbić żelazo w formę, która dla organizmu może być łatwiej wchłonięta. To by było na tyle w tym krótkim materiale. Jeżeli chcecie więcej informacji, zapraszam na blog motywator dietetyczny kropka p l. Tam mamy codziennie artykuły, nowe infografiki. Jeżeli chcecie ściągnąć darmowy e-book Wprowadzenie do zdrowych nawyków żywieniowych, również zachęcam. Jak widzicie, tych informacji mamy mnóstwo, tylko waszą walutą jest czas, który musicie poświęcić, aby to przyswoić. Z ciekawostek, jeżeli zapiszecie się do newslettera, co drugi, trzeci dzień otrzymujecie najróżniejsze P D F-y w wysokiej rozdzielczości. Możecie sobie wydrukować jako wywieszkę na lodówkę, a tym samym stworzycie środowisko, w którym Wam łatwiej będzie zmienić te nawyki żywieniowe. Diety tak średnio działają.
Z reguły jest efekt jojo, człowiek się zapomina, a jak wyrobimy sobie te fundamentalne nawyki, to już potem nawet o, nawet sobie można, proszę, Magnuma zjeść. Swoją drogą na Instagramie pokazuję codziennie moje posiłki. Też możemy przemycić tego typu łakocie przetworzone i to ginie w środowisku mega wartościowych produktów, warzyw, owoców. Posiłki są zbilansowane, różnorodne, macie pokazywane makro i nie tylko białko, tłuszcz, węglowodany, kalorie, ale również pod kątem wszystkich potrzebnych witamin, minerałów. I niebawem też również pojawi się zakładka na blogu, w której będę to wszystko dokładnie pokazywać, plus nutraceutyki. To jest bardzo ciekawy temat, od kilkudziesięciu lat coraz bardziej badany przez naukowców. To są wszystkie związki fitochemiczne, które znajdują się w warzywach i owocach i to one tak naprawdę powodują aktywację pewnych genów w naszym ciele i w ten sposób wydłużamy swoje życie. Nic, tylko ogarnąć to wszystko i cieszyć się zdrowymi nawykami żywieniowymi. Tego Wam życzę. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapę. No i widzimy się gdzieś w eterze. Do zobaczyska.